Piękne zwycięstwo klaczy Formuła, a dokonał tego Siergiej Vasyutow, który jest z nami. Siergiej, jaką miałeś formułę na to zwycięstwo?
Ruszyć, spokojnie poprowadzić, poczekać na prosty i odstrzelić.
Świetna klacz, pięknie zapowiadająca się na polskiej hodowli.
No, bardzo się cieszę z tego, że ona jest z polskiej hodowli, dlatego że wreszcie zrobiła konkurencję innym i mam nadzieję, że właściciele niektórzy wrócą do stadnin rodzinnych i będą zwyciężać końmi takimi samymi jak ona.
Proszę Państwa, wypłaty gonitwy siódmej. Jedynka zwyczajnie 10, 20.
Siergiej, bardzo Ci dziękuję. Zwrócę się teraz do prezesa Polskiego Klubu Wyścigów Konnych Pawła Gocłowskiego.
Dwójka, kolejność koni 1,
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
3, 23, 20.
Tak jak powiedzieliśmy, piękne zwycięstwo klaczy wyhodowanej w Polsce w nagrodzie kategorii A, co jest już czymś wyjątkowym dla nas, takim szczęśliwym zbiegiem okoliczności, bo wyścigów nie da się przewidzieć, że akurat w takim dniu wygrywa polska klacz.
Trójka, kolejność koni 1, 3, 5, 235, 90. Tripla w gonitwie piątej 90 zł. Septyma nietrafiona, tripla dwójek trafiona. 5318 zł 60 groszy.
No myślę, że to nie był zbieg okoliczności, bo odzwyczailiśmy się faktycznie od tego, że polskie konie biją importy, ale jeszcze w nie tak odległej przeszłości to była norma, więc miło, że coś takiego się wydarzyło.
1063 40 groszy. Mamy wypłacone za gonitwę ósmą, tymczasem na padoku są uczestnicy gonitwy.
Klacz z pewnością była jedną z faworytek.
Wypłacone za gonitwę siódmą, na padoku są uczestnicy gonitwy ósmej.
Cieszy to, że jest córką ogiera Wabank, który właściwie tym rocznikiem, z którego ona pochodzi, czyli tegorocznymi dwulatkami debiutuje.
To będzie bieg dla trzyletnich koni czystej krwi arabskiej drugiej grupy.
Cieszy to, że to jest wychowanka stadniny koni Krasne.
Zatem dla koni, które nie wygrały jeszcze gonitwy.
To pokazuje, że w Polsce możemy hodować, hodowaliśmy, hodujemy i możemy hodować dobre konie wyścigowe.
Pobiegnie tylko 5 koni. Czwórka Monsun i piątka Ikara są wycofane.
Powiedzieliśmy o nagrodzie Dakoty, a przed nami jeszcze St. Leger. Bardzo ważna gonitwa, zmierzą się roczniki, to jest coś wyjątkowego.
No to jest w Polsce od 1987 roku ta gonitwa jest gonitwą porównawczą, a taki standardowy klasyk jest przeznaczony dla trzyletnich ogierów i klaczy. My, ponieważ mamy mało koni w treningu, więc no te lata temu, bo to już minęło 30, zbliżamy się do 40-lecia w tej formule nagrody St. Leger. Mamy mało koni w treningu, dlatego ten wyścig został, jego warunki zostały zmienione. No w tym roku trzylatki mają taką skromną reprezentację. Myślę, że w głównych rolach wystąpią starsze konie, czyli klacz Miss Dynamite i Jolly Jumper. Ale jak będzie, zobaczymy, bo to jest tylko sport.
No właśnie, oprócz tej sportowej rywalizacji, panie prezesie, to miło popatrzeć na te szczęśliwe twarze, które przyjeżdżają właśnie zobaczyć wyścigi i cieszyć się tym sportem.
No to jest bardzo piękna, medialna dyscyplina sportu, w dodatku bardzo pożyteczna, bo służąca hodowli. Konie są poddawane próbie dzielności
Proszę Państwa, na padoku są uczestnicy gonitwy ósmej. Z jedynką to jest Elontian Mel, klacz, która z hodowli francuskiej, trener Andrzej Laskowski w siodle Żukiewska Formuła, waga 56 kg.
i w związku z tym hodowcy wiedzą, które z tych koni później należy wybrać do dalszej hodowli, do ulepszania i rasy pełnej krwi, i drugiej rasy czystej, czyli koni czystej krwi arabskiej, ale także ras koni sportowych, czy teraz już bardziej mówi się o księgach hodowlanych.
Nieźle zadebiutowała ta klaczka. Przed tygodniem była wycofana, w debiucie była piąta. Z trójką Alzakira, to koń również urodzony we Francji, trenowany przez Cornelię Frajs,
bo to się bardziej wymieszało, ale ten folblut w hodowli koni sportowych był, jest i myślę będzie potrzebny.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Trzymamy kciuki za dalsze piękne wyścigi.
Tak jest, ja bardzo pięknie dziękuję.